Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, witam się z Wami ponownie u mnie tutaj na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie e, przegląd, słuchajcie, mm, sukienek głównie e, z butiku Bohema Butik. Ja tutaj mam dosłownie kilka takich pięknych sukienek. Akurat, słuchajcie, zbliża się na dobrą sprawę, powiedziałabym sezon komunii i tak dalej. E, czasami zastanawiamy się, co założyć i tak dalej. Więc ja przychodzę do Was z taką propozycją. Pokażę Wam właśnie sukienki, które sobie tutaj wybrałam od Oli z butiku i dodatkowo pokażę Wam do każdej z tych stylizacji buciki ze Stili. Wybrałam sobie kilka nowości do tych stylizacji. Chciałabym Wam je pokazać i może kogoś zainspirować do właśnie stworzenia takiej stylizacji, ale słuchajcie, nie będzie to tylko tak na elegancko sukienki, bo jak już śledzicie mnie i oglądacie, to ostatnio Wam właśnie pokazywałam i może właśnie zacznę, słuchajcie, od tego, od takiej stylizacji bardziej casualowej, czyli jeansy. Słuchajcie, najwygodniejsze jeansy, jakie miałam i to jedna z Was gdzieś na, na YouTubie mi napisała pod ostatnim właśnie filmem, że najbardziej i najładniej modelują sylwetkę oczywiście jeansy typu skinny, czyli dopasowane, z wysokim stanem, które pięknie podkreślają biodra, pupę i tak dalej. Natomiast jednak to są najwygodniejsze spodnie, jakie kiedykolwiek miałam. To są takie a la lewiski, Mommy jeans. One mają też taki trochę wyższy stan. Są w takiego kolorku, takiego klasycznego jeansu. W butiku Oli były również dostępne, dziewczyny, te jeansy w kolorze jaśniejszym, które też mam. E, Niestety na hurtowni już tych jasnych też, słuchajcie, nie ma, zostały te takie klasyczne, ale ja Wam powiem, że one też w sobie coś mają i taki piękny, klasyczny jeans naprawdę jest spoko. Ja już je Wam wielokrotnie pokazywałam i powiem Wam szczerze, że jeżeli faktycznie szukacie spodni, które będą przede wszystkim wygodne, stylowe, one też świetnie się będą nadawać do obcasów, to jak najbardziej Wam te spodnie polecam. No i do tych spodni ostatnio miałam sweterek i to jest, słuchajcie, sweterek taki pleciony, śmietankowy i to, co go tak bardzo charakteryzuje, jest w nim takiego bardzo charakterystycznego, to jest właśnie tutaj, słuchajcie, to wiązanie z boku. I niestety po moim ostatnim vlogu właśnie sweterek się, słuchajcie, wyprzedał. Z tego co wiem, Ola pytała się już w hurtowni, niestety tych sweterków już w tym kolorze nie będzie. Teraz już ogólnie zaczynają hurtownie, wiecie, sukienki letnie i tak dalej, a nie swetry. Tak samo było z tym sweterkiem śmietankowym w kwiatuszka. Natomiast ten sweterek, dziewczyny, u Oli w butiku został jeszcze w takim pięknym różowym kolorze. Słuchajcie, idealny na wiosnę. Także różowy sweterek, ten też Wam bardzo serdecznie polecam. One są bardzo fajne, takie oversize'owe, jak najbardziej też tu wejdzie brzuszek ciążowy, więc słuchajcie, można naprawdę bardzo fajnie się ubrać. No i dobra, pokażę Wam może sukienki.
Przede wszystkim, słuchajcie, powiem Wam, że to jest print taki w większości kwiatowy. Kwiaty bardzo modne, kolejny sezon. Dodatkowo jeszcze teraz takie bardzo modne na odzieżach są e, motywy owocowe, jakieś wisienki, jabłuszka i tak dalej. Tutaj idziemy dalej e, w klimatach kwiatów, natomiast mm, wiem od Oli, że niedługo pojawią się nowości. Tutaj mam, dziewczyny, przepiękną taką sukienkę, w pasie jest gumeczka, więc ona też jest taka bardziej uniwersalna. Piękne rękawki, te detale tutaj naprawdę robią super robotę. Dekolt mamy taki zakładany i ona jest zakończona taką lekką falbanką. Ja ją za chwileczkę przymierzę i pokażę Wam właśnie, jak ona wygląda. Kolejna rzecz to jest e, taki komplet. Po założeniu, słuchajcie, to wygląda praktycznie jak sukienka. Na tyle fajne, też uniwersalne, że tą bluzkę, słuchajcie, możemy założyć jak najbardziej na przykład do jeansów. E, piękne znowu rękawy. Rękawy są takie e, bufiaste. Ja bardzo lubię ten typ rękawów. Zakończone tu gumeczką i tutaj mamy, dziewczyny, kopertowe takie właśnie wiązanie. Ten kolor mi się niesamowicie podoba, to są no, totalnie moje kolory. I do tego, do tej bluzeczki w tym komplecie, słuchajcie, jest maxi spódnica. Spódnica jest na gumie tutaj i tutaj z boku mamy, dziewczyny, rozcięcie. Materiał taki dosyć cienki, powiedziałabym, nic nie prześwituje. E, idealny, słuchajcie, będzie na właśnie taką wiosnę, lato nawet. Ja już tak powiem Wam szczerze, że ten komplecik na, w jakiejś, e, na jakimś rynku, klapeczki, przepięknie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Kolejną rzeczą jest kolejna sukienka taka długa i tutaj już mamy, dziewczyny, motyw taki, widzicie, taki jakby pantery. I to jest czerń z taką śmietanką, tylko ta śmietanka jest taka, wiecie co, taka mocno, mocno przygaszona. Bardzo ładnie to się razem komponuje i dół tej sukienki to jest coś, co ja bardzo lubię, czyli takie od, od samego dołu jeszcze takie lekkie plisowanie warstwowe, to się bardzo pięknie układa. Też mamy oczywiście długi rękaw zakończony gumeczką i dekolt w serek. Ta sukienka mi się naprawdę bardzo podoba. Zaraz to wszystko będę mierzyć. Kolejna sukienka, ona już ma, dziewczyny, trochę inny materiał i powiem Wam, że ten materiał jest taki troszkę, powiedziałabym, nawet lepszej jakości. E, piękna mini sukienka, słuchajcie. E, w pasie mamy również gumeczkę. Rękawki są zakończone w ten oto sposób. I tutaj mamy, widzicie ten sznureczek tutaj, co się e, tak pomarszczony jest, jego, słuchajcie, się tutaj wiąże, bo można sobie to bardziej do góry podwinąć, bądź też po prostu wydłużyć. I na dole ona jest zakończona właśnie Taką falbanką. Może to teraz tu nie wygląda, ale ja Wam powiem, że ta sukienka jest po prostu przepiękna. I wszystkie dziewczyny te sukienki mają dekolty w taki, w taką fałkę, co ja uważam, że w sukienkach wygląda po prostu przepięknie, pięknie eksponuje dekolt. Myślę, że jest ta sukienka godna uwagi i ona chyba jest jeszcze w jednym odcieniu. Później mamy sukienkę kopertową. Ona jest, słuchajcie dziewczyny, widzicie, zakładana tak na kopertę. Ją trzeba po prostu, taka szlafrokowa bardziej. E, trzeba ją po prostu w pasie zawiązać, ale dziewczyny, te kolory, te kolory są po prostu bajeczne. To, co mi się też bardzo w tej sukience podoba, to dziewczyny wykończenie rękawów, bo widzicie, że tutaj rękawy są takie jakby troszeczkę bufki i tutaj mamy delikatne takie marszczenie i te bufki nam się tu przepięknie układają i tu dalej są takie proste. Sukienka przepiękny ma kolor. Ja za chwilę je będę wszystkie mierzyć i zobaczycie, jak one wyglądają na mojej sylwetce. Dobra, dziewczyny, coś, co jak tylko przymierzyłam, to stwierdziłam, że to jest po prostu jakiś mega wow. Bardzo teraz modne ogólnie w wielu, widziałam, butikach. To jest szara taka, szare spodenki na dobrą sprawę, zobaczcie, imitujące właśnie z przodu spódniczkę i to wygląda przepięknie. Tą, te shorty też miałam ubrane ostatnio na moim Instagramie do tego sweterka jasnego. Mamy tutaj ukryty zip, piękna taka, widzicie tutaj zakład, zakładka, to naprawdę bardzo ładnie wygląda i to, co mi się podoba, to słuchajcie, ten materiał jest taki bardzo przyjemny, taki elastyczny. Faktycznie dobrze jest to wszystko tutaj uszyte i słuchajcie, i do kozaków, i do szpilki, i do adidasów to myślę, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdzi. Tutaj mam jeszcze koszulę. Ta koszula mi się strasznie spodobała u Oli właśnie na Instagramie na rolce. To jest taka mocno oversize'owa, satynowa koszula. Widzicie, ona ma kształt takiego jakby nietoperza. Przepiękna, słuchajcie, długa i możemy ją zarówno i wkasać w spódnicę, albo na zewnątrz właśnie do jakichś woskowanych spodni, bądź też do leginsów. No mega mi się ona podoba. I ostatnią rzeczą z e, tego zamówienia jest komplet. Słuchajcie, jest to komplet taki, widzicie, bardziej dzianinowy. Mamy spódnicę maxi, to jest taka może całkiem nie maxi, tylko taka bardziej midi. Prosta, yy, bardzo fajny materiał jest. Taki dzianinowy i on na pewno się nie będzie w żaden sposób, słuchajcie, mychacił i jest niesamowicie elastyczny. I do tego, do tej spódniczki jest bluzeczka. Tak ona wygląda. Czyżbym ja ją tu z czymś u... Nie, ona się zagięła po prostu i tak e, wygląda. Długie rękawy, ona jest taka troszkę krótsza. Dekolt jest przepięknie, słuchaj, słuchajcie, wycięty i do tego zestawu jest dołączony pasek. Ja bym Wam chciała powiedzieć, że ten zestaw naprawdę e, Ola chyba dwa razy domawiała z hurtowni. Naprawdę robi super robotę.
i na elegancko. Bluzka jest tak świetna, że słuchajcie, e, nawet tak na co dzień tą bluzkę nosić, a od okazji do okazji właśnie taki zestaw, to jest po prostu też bardzo dobry mm, wybór, jeżeli chodzi właśnie nawet o, słuchajcie, stylizację na komunię, na jakąś imprezę. Ja teraz zakładam szybko te ciuchy i będę Wam od razu pokazywać buty nowości ze Stili. Mamy ubraną pierwszą dziewczynę sukienkę i zobaczcie, jak przepięknie ona wygląda. To jest sukienka w ogóle w jednym rozmiarze i powiem Wam, że ja tutaj mam naprawdę fajnie dużo luzu, więc osoby, które będą troszeczkę większe, naprawdę nie ma tutaj z tym najmniejszego problemu. Dekolt mamy oczywiście zakładany i bardzo ładnie wygląda to rozcięcie na nodze. Długość rękawów też jest taka bardzo, powiedziałabym, elegancka, chociaż ja powiem Wam szczerze, że czasami lubię sobie o tak w ten oto sposób podwinąć rękaw, żeby to było takie troszkę bardziej luźne. I słuchajcie, jeżeli chodzi o buciki, mamy tutaj klasyczne buciki na takim, powiedziałabym, leciutkim obcasie. Buty są lekko w szpic i ja Wam powiem, że to jest idealne rozwiązanie dla osób, które nie lubią chodzić w wysokich obcasach, ale jednak chcą mieć lekki obcasik właśnie na jakąś uroczystość, bo tutaj ten obcasik widzicie, że jest niewysoki, kilka centymetrów. Buty są niesamowicie wygodne i naprawdę myślę, że bardzo elegancko to wygląda i one są, dziewczyny, dostępne jeszcze w jasnym kolorze, także już Wam pokażę te drugie. Dziewczyny, tutaj mamy tą drugą sukieneczkę, o której Wam mówiłam. Ona już jest taka bardziej, no myślę, że bardziej elegancka. Tutaj zobaczcie na te bufki. To jest właśnie to, o czym ja Wam mówiłam i bardzo mi się one podobają, bo te bufki dają takiego lekkiego charakteru. I teraz muszę Wam powiedzieć tak, to jest model sukienki na bardziej szczupłą osobę. Materiał w ogóle nie jest elastyczny, więc osoby, które są takie, wiecie, troszeczkę większe, no jednak tu może Wam być problem właśnie z rękawami, bo są takie dosyć mocno opięte, czyli takie X S, S do M. O, umówmy się, ale powiem Wam, że sukienka jest przepiękna, bardzo mi się podoba. Dzięki temu, że mamy tutaj właśnie to takie wiązanie kopertowe, to w zależności od tego, jaką macie talię, tak sobie ściśnie, ściśniecie. Tutaj się nam nic nie rozchodzi podczas chodzenia, jest takie bardzo właśnie eleganckie i do tej sukienki właśnie założyłam te jasne buciki, jasne czółenka ze Stili i powiem Wam szczerze, że mam nogi tak białe, że schodzi mi samoopalacz, że muszę się wysmarować, bo naprawdę źle się czuję. I tak wyglądają właśnie Te czółenka w kolorze jasnym. Dobra, to teraz dziewczyny przechodzimy już do takiej krótszej troszeczkę sukieneczki i powiem Wam tak, ja mam metr sześćdziesiąt siedem yy, i ta sukienka tu w tyle, widzicie jak ona jest fajnie szyta, tył jest troszeczkę dłuższy. Ja oczywiście do takiej sukienki założyłabym zupełnie inną bieliznę, no ale tutaj to mi się, słuchajcie, nawet nie chce. I tutaj mamy właśnie to ładne marszczenie, które jak sobie to ten sznureczek bardziej ściśniemy, wtedy tu nam idzie troszeczkę do góry, jeżeli, słuchajcie, jesteście niższe. Ale ja już ją przetestowałam tą sukienkę i muszę Wam powiedzieć, że pomimo tego, że ona jest taka krótka, to nic nam tutaj nie wychodzi i nic nie widać. Pięknie podkreśla talię, bo tutaj mamy tą gumkę i bardzo ładne robi nam biodra, więc to jest sukienka dla dziewczyn, które na przykład, słuchajcie, nie mają bioder. Rękawki mamy takie dłuższe i tu również mamy zakładane na kopertę. Tu też się śmiało dziewczyny zmieści troszeczkę większy biust. I ja do tej sukienki dobrałam sobie takie przepiękne sandałki na lekkiej platformie. Przez to, że platforma spód podeszwa jest troszeczkę wyższa, na dobrą sprawę odczuwalna wysokość tego obcasa to jest maksymalnie dziewięć centymetrów i tak jest właśnie też podane na stronie. No i muszę Wam powiedzieć, że uważam, że to są naprawdę bardzo wygodne sandałki. Pięknie się prezentują na nodze. Teraz w ogóle zauważyłam, że i w sieciówkach, i słuchajcie, w butikach wracają ogólnie do łask buty na podwyższonej platformie. E, czyli to, co kiedyś się nosiło, teraz pięknie wraca i zobaczcie jak właśnie, i nawet pomimo tego, że te sandałki e, mają zapięcie na kostce, to ja uważam, że one absolutnie, dziewczyny, nie skracają sylwetki i uważam, że to wygląda naprawdę świetnie. Na to, słuchajcie, jakaś ramoneska i możemy iść na imprezę. Także takie oto połączenie, ale sandałki są, słuchajcie, przepiękne. No i słuchajcie, mamy tutaj kolejną propozycję sukienki właśnie z butiku. Tu już widzicie, że ta góra, mimo tego, że jest taka bardziej też kopertowa, to ona jest bardziej zabudowana, ponieważ tutaj mamy takie zakładki. Pięknie się to układa, więc jeżeli dziewczyny są tu e, panie i jeżeli któraś z Was właśnie nie lubi takich mocnych dekoltów jak w tamtych sukienkach, to ta myślę, że będzie idealnym wyborem. Niezwykle, słuchajcie, dziewczęca, urocza. Długość też jest taka naprawdę bardzo bezpieczna. Tutaj mamy taką lekką zakładkę, natomiast tak jak mówię, to jest szyte. Też mamy tu, dziewczyny, gumkę, więc yy, i tutaj mamy taki ozdobny paseczek.
No i te rękawy, które mi się niesamowicie podobają. Te rękawy mają takie lekkie, widzicie, że bufki. Natomiast tu mamy takie jakby mankiety ze złotymi guziczkami i wygląda to przepięknie. I mamy takie delikatne, jasne, pastelowe kolorki. I słuchajcie, do tego dla fanek butów na płaskim obcasie myślę, że ta sukienka w połączeniu właśnie z tymi mokasynami lakierkowymi wygląda przepięknie. A dobrałam te buciki dlatego, że słuchajcie, te mokasynki mają, słuchajcie, kryształki, takie kamyczki właśnie w kolorach tej sukienki i one wyglądają naprawdę przeuroczo na nogach. I dodatkowo powiem Wam, że mierzyłam mnóstwo mokasynów i takie typowe, te klasyczne mokasyny, takie na tej grubszej podeszwie. Słuchajcie, wszystko jest za wielkie. Tutaj w styli do wyboru i czarne, i takie właśnie kremowe. I one, słuchajcie, mi leżą naprawdę idealnie, pięknie wysmuklają nogę, nie wyglądają no, topornie. No ja myślę, że w połączeniu właśnie z tą sukienką i takie mokasyny to wygląda naprawdę super. I jednak powiem Wam szczerze, że w tych bucikach dużo lepiej się czuję niż w takich obcasach. No dobrze, tutaj mamy ten komplecik, który bardzo mi się podoba. I ja ogólnie uważam, że w tych kolorach jest mi naprawdę bardzo dobrze. Tak wygląda spódnica. Widzicie, że e, ja spódnicę sobie dałam tak centralnie właśnie w miejsce talii, więc tutaj aktualnie ten komplet robi mi się jako sukienka. Bardzo ładna i też bardzo elegancka. I słuchajcie, do tego dobrałam sobie właśnie ponownie te e, czółenka na tym niższym obcasiku. I tutaj, słuchajcie, jedyny taki minus, jaki mogłabym się przyczepić, to jest po prostu duży dekolt. Duży dekolt, więc tutaj, jeżeli zdecydujecie się właśnie na zakup tego kompleciku, a uważam, że on jest naprawdę przepiękny i robi taką naprawdę piękną klasę samą w sobie, te rękawy też mi się bardzo podobają, to ja tutaj bym sobie po prostu jakiś taki mały zatrzask plastikowy przyczepiła, bądź też jakąś, słuchajcie, nawet agrafką, czy też broszką, ewentualnie, może tak, może powiem tak, jeżeli macie większy biust, to tu ta bluzeczka, to też możecie oczywiście, słuchajcie, regulować i ściskać ten top, żeby Wam tutaj nic nie wychodziło. Natomiast przy moim takim niedużym biuście to to się tu troszeczkę rozchodzi, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba ten komplet i to są naprawdę przepiękne kolory. I tak jak mówię, to, tą górę możecie śmiało, słuchajcie, założyć nawet do spodni z wysokim stanem, do jeansów czarnych i słuchajcie, naprawdę będzie to wszystko tutaj ładnie pasowało. Podoba mi się to. Materiał też taki lekki, zwiewny, nic się, słuchajcie, nie elektryzuje, więc myślę, że jest to naprawdę godne uwagi, tym bardziej właśnie na zbliżające się dziewczyny komunię. Dobra, ja tego tutaj nie związałam, dlatego mi się to, słuchajcie, <laughs> rozchodzi, ale myślę, że to też jest bardzo fajne rozwiązanie, taka naprawdę no nie oklepana sukienka, o tak. I słuchajcie, ostatnie ciuszki, które Wam chciałam pokazać, to zestawiłam właśnie tą białą koszulę z tym, z tymi shortami a la spódnica. Zobaczcie, jak one świetnie dziewczyny modelują sylwetkę. Bardzo ładnie to wygląda, nic się tutaj nie zbiera właśnie, nawet przy szerokich biodrach to rozcięcie właśnie robi nam efekt takiej ładnej spódniczki. Powiem Wam, że i na elegancko, i słuchajcie, do bluzki i do adidasów będzie to super wyglądać. Ja akurat tutaj to zestawiłam, słuchajcie, z tą koszulą i powiem Wam, że ta koszula i te shorty, spódniczko-shorty i do tego mokasyny, no to mi się kojarzą lata Britney Spears i te sprawy. Przepięknie to wygląda i ja, ja w ogóle wyskoczyłabym w tym zestawie na miasto. Koszula sama w sobie jest po prostu przepiękna. Ona jest po prostu rewelka, tak komfortowa, nic się tu dziewczyny nie elektryzuje i ja uważam, że to jest taki must have stylizacji właśnie w każdej, w każdej garderobie. Każda z nas powinna mieć taką mega elegancką, taką nieoczywistą, nieoklepaną koszulę. Ja swego czasu taką koszulę nawet, słuchajcie, kupiłam w lumpeksie, męską, dużą, ale no niestety totalnie prześwituje, a ta nic nie prześwituje. Pięknie to wygląda, ja się nie mogę doczekać, kiedy tą sukienkę, tą koszulę dziewczyny założy nawet do leginsów. Popatrzcie, jak to wygląda fajnie. Dla uzyskania takiej właśnie proporcji sylwetki jeden bok wkładamy do kieszonki, do środka i naprawdę wygląda to super. A jeżeli chodzi, słuchajcie, o te mokasyny, to mokasyny to jest też nowość i to są jedyne mokasyny, dziewczyny, które nie wyglądają topornie na mojej nodze, jeżeli chodzi o takie mokasyny właśnie z wysoką, z taką troszkę wyższą podeszwą. Ja je Wam tutaj jeszcze pokażę. One są ogólnie wykonane z takiej ekoskórki, Boże, jakie ekoskórki, z takiego jakby zamszu. I tutaj mamy element takiego złota i to uważam, że też, słuchajcie, dziewczyny, dodaje charakteru i powiem Wam dodatkowo, że te mokasyny są tak miękkie, tak miłe. Nic tutaj, one są takie jakby, ta podeszwa jest w ogóle taka gumowa, przez co one są naprawdę bardzo e, miękkie i słuchajcie, myślę, że nawet do spodni też na elegancko, e, no wygląda to super. Powiem Wam, że podoba mi się ta stylówka, co myślicie? Ja osobiście, tak jak mówię, bym wyskoczyła, tylko muszę nogi opalić, bo mam blade te nogi i to nie wygląda ładnie. Także to tyle. I tutaj, dziewczyny, zapomniałabym jeszcze o tym czarnym kompleciku. Coś dla fanek czerni, klasycznych stylizacji. Długość spódniczki to jest tak, słuchajcie, do łydki. Ja Wam powiem, że ja bardzo często latem chodzę w tej długości spódnic. Tak jak mówię, tu jest materiał dzianinowy.
Przepięknie mamy wycięty dekolt. Ten dekolt, słuchajcie, też jak najbardziej możecie sobie układać o w ten oto sposób. Nic się tutaj nie marszczy i naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Spódniczka jest taka, y, plis zaczyna się od tego momentu i tak muszę Wam powiedzieć szczerze, że jeszcze troszeczkę bardziej mnie e, przez to ona poszerza, natomiast wiadomo, majtki z wysokim stanem tutaj by dużo lepiej się sprawdzały. To są też moje klimaty. Ja Wam powiem, że Wy wielokrotnie mi mówicie, żebym pokazywała nogi i tak dalej, ale ja w tej długości sukienek, spódnic i tak dalej czuję się po prostu rewelacyjnie i ten materiał jest tak przyjemny, dziewczyny, tak komfortowy i mega elastyczny. Paseczek jest oczywiście dołączony w tym zestawie. I ja tutaj jeszcze sobie dobrałam właśnie, założyłam te czarne mokasyny z tymi, te same co beżowe, tylko czarne, lakierkowane, bardzo wygodne i to naprawdę bardzo ładnie i dziewczęco wygląda, także coś dla fanek takich klasycznych czarnych kolorów. Myślę, że też do polecenia. Bardzo mi się podoba ta spódnica, jest tak elastyczne to, dziewczyny, że tak na dobrą sprawę myślę, że wejdzie w to i nawet L K i X L K. Także tak wygląda, słuchajcie, moje zestawienie i moje propozycje ogólnie stylizacji, powiedziałabym, no nawet na zbliżające się komunię. To tutaj, dziewczyny, na koniec Wam jeszcze pokażę jeszcze raz te spodnie. E, tak one wyglądają. No nie będę tutaj się, dziewczyny, powtarzać. Właśnie tu został mi ten top właśnie, ta bluzka, to powiem Wam, dziewczyny, że jest po prostu jakimś hiciorem. I tak jak mówię, w tym z tego kompletu śmiało możecie ją e, zakładać po prostu solo. Niesamowicie kruczo-czarny, piękny kolor. Zostały te buciki i te spodnie i słuchajcie, no czy to nie wygląda świetnie? Moda wraca. Nie ma tu się co oszukiwać. Myślę, że Wy też to widzicie po sklepach, że wraca e, moda lat, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, czyli buty na koturnie, buty na platformie, szerokie spodnie. No, o tak się powiem Wam, że czuję, że świetnie. To jest mama do miasta, czy tam mama nawet do, na, do parku, czy na plac zabaw. No myślę, że to wygląda super. No więc dziewczyny, ja będę kończyła już dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że zaprezentowane przeze mnie stylizacje, a także buciki sprawią, że znajdziecie w końcu pomysł na stylizację na jakąś uroczystość. E, tutaj dodaję też jeszcze od siebie, dziewczyny, że w butiku Bohema Butik u Oli do końca marca i działa kod Bohema piętnaście. To nie jest kod ode mnie, tylko to jest kod właśnie dla nowych klientów i on działa, słuchajcie, do końca marca tylko, minus piętnaście procent.
Później już tego kodu nie będzie, więc tak sobie pomyślałam, że e, dobrym sposobem jest właśnie pokazanie Wam tych ciuchów na mnie, na mojej sylwetce i wiem, że wtedy jest łatwiej dokonać decyzji o kupnie. A jeżeli chodzi o buty, o buty z, ze sklepu Stili, to tam jest cały czas mój kod e, aktywny siarka dziesięć na minus dziesięć procent i muszę Wam powiedzieć, że totalnie przede wszystkim urzekły mnie te mokasynki. One są, o teraz tutaj widzicie, jakie one są ładne. Czekajcie, ja jeszcze sobie te czarne ściągnę. No są przepiękne, bardzo ładnie wyprofilowane, zarówno dziewczyny i do sukienki, i do spodni. Myślę, że e, świetnie się będą Wam nosić, tym bardziej, że dziewczyny one kosztują grosze. Nie pokazywałam Wam tutaj tych biało-zielonych adidasków z tym dodatkiem zieleni, bo w ostatnim vlogu je widziałyście, ale w dalszym ciągu uważam, że to są najwygodniejsze adidasy, e, jakie miałam właśnie ze sklepu Stili i na dodatek kosztują grosze. Także linki, słuchajcie, do ciuchów, a także do wszystkich butów zostawiam Wam na dole. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, która stylizacja Wam się najbardziej spodobała i czy się skusicie albo na któryś ciuch, albo na któreś buty. Ja się już z Wami dziś żegnam, uciekam, widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!